No, siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim kolegom, którzy zdecydowali się wspierać mój kanał, bo dzięki Wam myślę, że takim kolegom jak Wy będzie troszeczkę więcej tego materiału, będzie fajniej. Jak również zachęcam innych do wspierania kanału, bo tylko dzięki Wam wtedy jakoś się obrobię, wyrobię, żeby móc Wam pokazać naprawdę dużo, dużo więcej. Także serdecznie zapraszam. Link będzie zresztą jest w opisie też. Także no, po prostu zapraszam. A teraz, kochani, działamy dalej. Wielokrotnie pytaliście mnie, jak zrobić dokładnie przynętę, o której mówiłem na białoryb, bo na to bierze i karp, i leszcz, i lin. Inaczej powiem, żadna ryba spokojnego żeru się temu nie oprze, naprawdę nie oprze się. No, także pokażę teraz dokładnie krok po kroku, jak zrobić tą przynętę. Dobra, kochani, zaczynamy. Dobra, kochani, tutaj mam 100% dafnia, czyli jako pokarm dla rybek akwariowych, bo to można kupić w każdym zoologicznym. Ja to kupiłem na Amazonie. Otwieram sobie taką puszeczkę, kochani. Co my tu mamy? Kubeczek. On ma około 200 ml. Biorę sobie, tak żeby było lepiej widać, łyżeczka herbaciana. Biorę sobie jedną i drugą łyżeczkę tej dafni. A jaki ona ma zapach? Ojej, jak ją czuć? Co teraz mianowicie robimy? Tu mam woda, to jest zagotowana woda, jeszcze gorąca. Zalewam tutaj sobie około 1/4, no, około 1/4 kubka tej dafni. Jeszcze zamieszamy to ładnie. Ale zapach to ma, mówię Wam, masakra. I co następnie robię? Kochani, żebyście widzieli. Dobra, teraz przejedziemy tu. Ustawiam sobie dość wysoko.
I czekam, aż się zagotuje. No i dobra, kochani, tu mamy już zagotowane. To naprawdę nie trzeba długo, jak zacznie już puchnąć, tak jakby mleko kipiało, dosłownie to zacznie rosnąć, puchnąć, jakby mleko kipiało, to już można wyłączyć. Mamy zmieszane. Następnie bierzemy kasza manna, tak jak pokazywałem, inne ciasta z gorącej wody robione. Trochę kaszy manny. To trzeba dobrze jeszcze wymieszać. O. I teraz przelejemy to wszystko do kaszy manny. Można jeszcze trochę wybrać tych robaczków. O. Tej mazi. I co teraz robimy? Robimy, kochani, ciasto, jak pokazywałem wcześniej, no, ze zwykłej wody. Teraz wyjdzie nam fajne ciasto. Ono jest ciepłe, gorące. Jeszcze trochę się klei, ale bardzo fajnie się ugniata. Tak jak mówiłem wcześniej, ważna jest konsystencja tego ciasta, jak zrobimy. Jeżeli będziemy łowimy na spławik, to one naprawdę nie musi być bardzo twarde. Od tak, aby tylko trzymało się nam na haczyku. No jak mówiłem, łowię raczej na delikatniejsze zestawy. No, można założyć i cięższy zestaw i ciut, ciut wtedy twardsze te ciasto zrobić. O. One takie trochę szarawe nam wyjdzie. O, już się nam ugniata ładnie ciasto. Kochani, one ma taki intensywny, fajny zapach. Abym lepiej widział. Zapach bardzo specyficzny tej dafni. No typowo pachnie jak dafnie.
Czyli ciasta, które zaliczamy praktycznie do gatunku przynęt roślinnych, no to tego typu ciasto raczej już bym zaliczył jednak do mięsnych, bo to one czuć samym mięsem, samą dafnią pachnie i na to już można wspaniale łowić płocie. Zresztą będziemy na to łowili, więc pokażę. I w taki sposób mamy, kochani, gotowe ciasto. I naprawdę, ja nie łowiłem nim z gruntu, ale myślę, że jakby zrobił troszeczkę twardsze kule, normalnie założył i tam założył na metodę, czy gdzieś rzucił, to tak samo z gruntu jakiegoś karpiszona dalej, czy tak można zrobić, ale ja trafiałem na to karpie, liny, leszcze i to łowiłem na spławik, na bata, na kanałach, na jeziorach łowiłem, na odległościówkę również łowiłem, także takie ciasto już jest gotowe, bardzo dobre i na nie można spokojnie łowić rybki i to takie naprawdę, kochani, solidne rybki. Dlaczego? A zaraz kamerę poprawię może. Kochani, dafnia to jest najzupełniej naturalny pokarm. I on się daje, no bo one są malutkie, to dlatego one są przeznaczone dla ryb akwariowych. Ale te dafnie, one żyją wszędzie w naszych wodach, w jeziorach, stawach, kanałach, rzekach, one są praktycznie wszędzie, tak zwane pchły wodne, inaczej rozwielitka to jest dafnia, rozwielitka, popularnie zwana pchłą wodą, nawet po niemiecku to jest Wasserflöhe, czyli pchła wodna. W niemieckim też tak się nazywa. Także to jedzą naprawdę wszystkie ryby spokojnego żeru, naprawdę od płoci poprzez liny, karpie, na to weźmie wam każda przynęta. Ja swego czasu, że tak powiem, kochani, że tak powiem, łowiłem na tego typu ciasta, rzadziej na dafnie, chociaż też robiłem, kiedyś żeśmy wpadli z kolegą <coughs> na pomysł, żeby dafnie zrobić, bo nie chciało nam się jechać nad rzekę. Myśmy kiedyś, w dawniejszych latach, zbierali z rzeki wszystko. Pijawki, ochotki, kiełże, dafnie i to wszystko przygotowywaliśmy w małym kubku, wodę i z tego robiliśmy ciasto i uwierzcie, na to zawsze brały. Łowiłem również, a tak, to nawet zimą na ciasto mi brały pięknie, robiłem z ochotki. To samo kupowałem ochotkę w zoologicznym, normalnie w zoologicznym, ona mrożona w takich małych pojemniczkach. Taki pojemniczek jeden zagotowałem, w tej wodzie rozrobiłem sobie ciasto, resztę tego wszystkiego wrzuciłem do zanęty. I kochani, naprawdę zima, pamiętam jeszcze śnieg na brzegach był wszędzie, lód, no, a płocie, leszcze pięknie brały na to. Także mówię wam, że to jest przynęta mega, mega przynęta. Wszędzie, tak jak mówiłem wcześniej, jak myśmy wrzucali robaki, Te wodne wszystkie, począwszy od kiełży poprzez pijawki, ochotki, co myśmy tylko żywego znaleźli w wodzie, to wszystko szło, taka mieszanka, gotowaliśmy to i nie było, że na to nie bierze ryba. To jest naprawdę, to jest mega skuteczna przynęta. Warto sobie to zapamiętać, bo często na zwykłe ciasto wam nie będzie chciało brać, na białego robaka nie będzie chciało brać, ale to ma zapach, normalnie to jest naturalna przynęta, to jest naturalna, ona ten zapach zna, ten smak zna, bo wszystkie ryby spokojnego żeru, jak mówiłem wcześniej, żrą dafnie. Dafnie są naturalnym pokarmem tej ryby, jeżeli ona wyczuje, to jej całkowicie taki naturalny zapach, no nie ma kija we wsi, żeby na to nie wzięło. Dlatego tak jak powiedziałem, warto takie rzeczy robić. Tak jak powiedziałem, no pokazałem wam na dafniach, bo to jest też przeze mnie sprawdzone, dafnie i ochotki najczęściej, no i mieszane robactwo z wody, które przed laty z kolegą żeśmy stosowali, ale ja wiem, jak to dzisiejsze czasy jest, że no nie każdemu chce się iść nad wodę, zbierać robaki, a potem no, trochę przygotować, to tam jest nie ma problemu, ale to jest naprawdę mega przynęta, która raczej w ogóle nie zawodzi. Z tym, że ono jest takie, nie jest białe, tylko szarawe. Jak zrobicie z ochotki, to ciasto będzie takie czerwonawe, czerwonawy kolor będzie miało, ale powiem wam szczerze, ja tam do kolorów specjalnie nie przywiązywałem wagi, ale zapach, naturalny zapach przynęt, które ryba zna, bo to jest ich naturalny pokarm. Bierze, naprawdę na to bierze. Także warto zapamiętać, nie wiem, komu się będzie chciało robić, o, już teraz ugniatam, to już normalnie gumowe się zrobiło. Kuleczkę taką, takie coś, kuleczkę założymy, pyk. Zresztą będziemy na to łowili, kochani, także na pewno pokażę wam jeszcze skuteczność tego wszystkiego. No dzisiaj u mnie leje, deszcz, śnieg, wichura. Wybierałem się dziś na ryby, ale nie mam jak pojechać. To sobie skruszę, pójdzie w zanętę jakby co z chlebem. Także pozdrawiam was, niech moc będzie z wami, kochani. I do następnego. Połamania kija wszystkim życzę.